Cześć, Kasia z tej strony, jestem dietetyczką, a Ty słuchasz właśnie mojego podcastu, w którym mówię na tematy związane ze zdrowym stylem życia, ze zdrowiem i oczywiście zdrową dietą. Znajdziesz tutaj trochę merytoryki, ale też trochę różniejszych tematów, także mam nadzieję, że znajdziesz coś dla siebie, a przy okazji być może czegoś się nauczysz. Także nie przedłużam i zapraszam Cię do wysłuchania tego, co mam do powiedzenia tym razem. Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku mojego podcastu. Dzisiaj będzie o takich trzech moich dużych przekonaniach, które kiedyś tam w przyszłości zrobiły mi bardzo dużo złego, zrobiły mi ałę, po prostu krzywdę, które nie były dla mnie absolutnie wspierające, a mam wrażenie, że to są takie przekonania też, bym powiedziała, niestety standardowe, w sensie, że być może one też dotyczą Ciebie, więc jestem też bardzo ciekawa, więc daj mi znać koniecznie, jak przesłuchasz tego odcinka, jakie Ty masz przekonania, które ewentualnie, no z których zdajesz sobie sprawę, bo z przekonaniami to też nie jest taka, że tak powiem, oczywista sprawa, trzeba sobie też uświadomić, że one w ogóle istnieją, a wiem, że no gdzieś tam z tym może być no, problem, bo często właśnie przekonania, w ogóle co to są te przekonania, bo może tutaj warto powiedzieć w ogóle o co kaman. Więc przekonania to są po prostu takie myśli, to jest taki osąd czegoś, jakiejś sytuacji, jakieś takie zdanie, takie zdania, które są po prostu oparte na przeświadczeniu o prawdziwości, słuszności czegoś, czyli po prostu coś, co wydaje ci się tak, no po prostu prawdziwe i w to wierzysz. Przekonania mogą być oczywiście też wspierające, jak i niewspierające. Jeżeli chodzi o wspierające przekonania, to może być coś na przykład takiego, że nie wiem, że na przykład jesteś w stanie zrobić wszystko, albo dobrze ci idzie, nie wiem, nauka nowych nawyków żywieniowych. A niewspierające? No to właśnie zaraz będziemy je dokładnie sobie omawiać. Powiem Ci dokładnie, jakie te takie przekonania były u mnie, które mnie absolutnie nie wspierały. To, co już tutaj mogę powiedzieć na początku, to co ja z tymi przeciwciałami chcę mówić, przekonaniami można działać. Nie chcę powiedzieć, że walczyć, ale no właśnie, pierwszym krokiem jest w ogóle uświadomienie sobie, jakie my mamy <laughs> przekonania, jakie my mamy przekonania i też za pomocą odpowiednich tutaj strategii, to już nie chcę tutaj wnikać za bardzo, bo czasem faktycznie samemu pod jakimś tam względem można z tymi przekonaniami podziałać, ale no często jest potrzebna po prostu psychoterapia czy właśnie pomoc psychologa, osoby, która nam po prostu pomoże wychwycić właśnie te wszystkie przekonania, które gdzieś tam w głowie nam siedzą. A że powiem Wam, że ja no miałam swoje też doświadczenia, jeżeli chodzi o jakieś no głupie rzeczy, no znaczy głupie, no teraz już wiem, że one były głupie, ale być może potrzebne. W każdym razie dużo eksperymentowałam też na sobie, przeszłam dużo, jeżeli chodzi o takie jakieś dziwne metody jedzenia, sposoby jedzenia i różne takiego typu rzeczy. Mówiłam w ogóle o tym więcej w odcinku numer 11 i to była ogólnie odcinek o historii, to jest odcinek o mojej historii głodówki i w odcinku numer 5 i to był odcinek, w którym powiedziałam tak pokrótce o mojej historii od łakomczucha do dietetyka i tam też kilka rzeczy można sobie wyłapać. No i właśnie nie zawsze było dobrze w mojej głowie, że tak powiem, nie zawsze było dobrze. Teraz mam wrażenie, że faktycznie jestem w dobrym miejscu i chyba nawet nie mam jakichś takich niewspierających przekonań. No ale dobra, to może tam gdzieś w trakcie tego odcinka coś tam mi się jeszcze przypomni, ale wydaje mi się, że jestem naprawdę w dobrym miejscu i no jakby czuję się dobrze, jeżeli chodzi o samopoczucie, o te takie, no nie mam takich przekonań już w podobnej wielkości i ważności, jak miałam je właśnie kiedyś, o których tych przekonaniach właśnie zaraz Ci powiem. No dobra, więc wydaje mi się, że przejdziemy w takim razie już do tych przekonań, jakie one były u mnie. Więc pierwsze przekonanie, które wiem, że zrobiło mi naprawdę dużo, <laughs> dużo złego i myślę, no właśnie, to jest chyba to jedno z przekonań takich powiedzmy standardowych, które często no niestety występuje u dziewczyn, też u dziewczyn, z którymi ja pracuję indywidualnie, z którymi gdzieś tam piszę, z którymi mam jakiś tam kontakt. I to jest przekonanie pod tytułem trzeba jeść mało. No właśnie, właśnie nie trzeba. <laughs> Właśnie nie trzeba jeść mało i naprawdę to był taki jeden punkt bardzo duży w mojej terapii pierwszej, którą przechodziłam z powodu zaburzeń odżywiania, bo to przekonanie bardzo mnie tak stopowało i sprawiało po prostu, że byłam bardzo nieszczęśliwa, <laughs> można powiedzieć. No tak, no byłam nieszczęśliwa wtedy. I to wyglądało w ten sposób, że jadłam, jakby nigdy nie miałam tak, że nic nie jadłam w ciągu dnia i tyle, ale głodziłam się, w sensie ja nigdy nie czułam takiej sytości po jedzeniu. No dobra, może po obiedzie ta sytość się pojawiała, ale wyglądało to w ten sposób, że na śniadanie sypałam sobie tam, nie wiem, 3 łyżki płatków owsianych, później na kolację nie zjadłam 3 kromek, tylko 2, bo uważałam, że 3 kromki to już za dużo i no właśnie, że ja muszę jeść mało, żeby być tam jakimś zdrowym czy coś takiego.
I no nigdy nie było takiego momentu, że byłam dobrze najedzona. Oczywiście to też niestety jest standardowe, poza takimi rzeczami jak na przykład <laughs> festiwal pizzy w Pizza Hut, na którym potrafiłam zjeść ogromne ilości pizzy. Właściwie to nawet trochę wygrywałam konkursy ze znajomymi. <laughs> To było głupie, ale dobra. Więc naprawdę te ilości były duże. I teraz tak naprawdę jak nawet chodzimy na festiwale pizzy, chociaż dawno już nie byliśmy, to już nie mam takiej potrzeby, żeby zjeść jakieś takie niebosiężne ilości tej pizzy, tylko no po prostu już tego nie ma, tak? No bo poukładałam sobie w głowie, pozwalam sobie na tą pizzę, w sensie pozwalam, no jem więcej w ciągu dnia, to na pewno. Też ta pizza się gdzieś tam pojawia, nie zakazuję sobie tego, więc jakby też automatycznie ta chęć, nie wiem, zjedzenia tak na zapas tej pizzy gdzieś tam się zmniejszyła i myślę, że też można to porównać do na przykład ochoty na słodycze w pewnych momentach. Myślę, że też to, znaczy myślę, ja wiem, że to działa wszystko w podobnym jakby mechanizmie, czyli głodzimy się, na przykład nie zjemy tej trzeciej kanapki, bo uważamy, że to jest za dużo z jakiegoś powodu, a później nadrabiamy te kalorie, nie wiem, właśnie ze słodyczy, czy tam z pizzy, czy z chipsów, czy coś takiego. No i oczywiście też najadałam się tak więcej na imprezach, jakiś tam właśnie, tak jak no, chipsami, jakimiś takimi rzeczami, wiecie, imprezowymi. No i efekt był tego taki, że naprawdę dosyć no, słabo się czułam tak psychicznie, ale też fizycznie, no bo no, to jest też tak typowa sytuacja, w której jest większe ryzyko rozwoju ewentualnych jakichś niedoborów, no bo skoro ja jem mniejsze posiłki takie wartościowe, no to skąd mój organizm ma wziąć tą wartość, prawda? Jak zajadam to później mniej wartościowymi produktami, czyli słodyczami i tam jakimiś słonymi przekąskami i tak dalej. No i pamiętam bardzo dobrze ten moment, kiedy stwierdziłam, że już dłużej nie chcę tak w taki sposób, <laughs> że tak powiem, funkcjonować. I wtedy też się oczywiście zapisałam na terapię. Wtedy też zaczęłam słuchać w ogóle podcastów Doroty Traczyk, jejku, jak on się nazywa? To tylko dieta, wydaje mi się. I ten podcast naprawdę dużo mi też pomógł poukładać rzeczy. To już było też kilka lat temu, żeby nie było. No i pamiętam ten moment, jak zamiast tych 3 czy tam 4 łyżek płatków owsianych rano nasypałam sobie, nie wiem, 9 łyżek i to było naprawdę trudne. <laughs> Wiem, że teraz może się to wydawać dziwne, że ja tak mówię, ale to jest trudne, żeby nagle zacząć jeść więcej.
No, ale wiem, że to mi zrobiło dużo dobrego i powiem Wam, że teraz, w tym momencie, tak naprawdę nie ma w ogóle u mnie takich myśli, że o nie, ja zjadłam ileś tam, to już pewnie jest za dużo. <laughs> Albo no nie, nie ma czegoś takiego, nie pojawia się. I myślę, że to jest właśnie pokłosie tego, że no przepracowałam te tematy, że wcale nie trzeba jeść mało. I co powiem więcej, to to, że naprawdę często spotykam się, zwłaszcza jak teraz zaczęłam pracować mocno z dziewczynami z zaburzeniami hormonalnymi, że właśnie tutaj jest problem z ilością <laughs> tych kalorii, ilością jedzenia. Więc no, to nie jest też tak, że trzeba jeść mało w ciągu dnia, w ciągu <laughs> życia, żeby być zdrowym i żeby tam, nie wiem co, no mieć jakieś tam, no nie wiem, każdy ma jakieś swoje, wiadomo, <clears throat> cele, więc wcale nie trzeba jeść mało. W ogóle bycie na deficycie przez całe życie jest bardzo niezdrowe i bardzo wycieńczające dla naszego organizmu, więc to jest takie pierwsze przekonanie, którym się tutaj chciałam podzielić. Druga rzecz jest taka, że miałam też w głowie takie myśli, że aby być szczupłym, trzeba dużo ćwiczyć. I to też jest wszystko pokłosie tych moich zaburzeń, które no, ja gdzieś tam miałam, chociaż wydaje mi się też, że no, też takie gdzieś tam myśli mogą mieć dziewczyny i chłopaki też w sumie, że tylko ćwiczenia pozwolą nam no właśnie być szczupłym, tak? I powiem Wam, że miałam taką sytuację jakiś czas temu, że miałam bardzo duże problemy z biodrem, miałam zapalenie tam przyczepu mięśnia, coś takiego. I to był właśnie ten czas, kiedy jeszcze pracowałam nad swoją głową, nad tymi przekonaniami. I to był też trudny czas, no bo przez to zapalenie ja nie mogłam no, właściwie się w ogóle ruszać. I no, bolało mnie to biodro, ja tylko mogłam tam na jakieś delikatne spacerki. Więc z takiej mega aktywnej dziewczyny zrobiłam się po prostu kluską leżącą na kanapie tak naprawdę. I powiem Wam, że wtedy strasznie się obawiałam, że ta masa ciała będzie rosła w górę i no po prostu byłam przerażona, naprawdę duży strach wtedy czułam. No i powiem Wam, że zaskoczyłam się mocno, że ta masa ciała wcale nie poszła do góry. <laughs> Więc ona się utrzymywała cały czas na tym samym pułapie, plus oczywiście tam jakieś tam wahania, które są normalne. Ale no to był szok. To był szok, że wcale w sumie nie trzeba ćwiczyć, <laughs> żeby być szczupłym. I teraz już oczywiście tak nie uważam, że trzeba. Zwłaszcza, że teraz w sumie jestem w podobnej sytuacji, bo miałam kontuzję kolana miesiąc temu. I teraz co prawda już gdzieś tam mogę wychodzić na jakieś dłuższe spacery, ale nadal jakieś tam bieganie, siłownia, no to nadal jeszcze no jeszcze nie. I teraz też w sumie już mnie to nie szokuje, ale też ta masa ciała gdzieś tam no, stoi w miejscu. Ja też nie widzę, żeby coś się zmieniało z moim ciałem i mam w ogóle tutaj takie przemyślenie nawet, że kurczę, można wątpić trochę w aktywność fizyczną, co? Jak się słyszy takie historie. Ale <laughs> chciałabym powiedzieć, że to wszystko ma swój cel, jakby, w sensie nasz organizm też jest w dużym stopniu w stanie się dostosować. Nie wiem, czy tutaj dobrze mnie było słychać, bo coś chyba komputer mi zaczął świrować. Ale nie, no chyba wygląda na to, że jest wszystko w porządku. No, w każdym razie tak, więc jeżeli przestajemy się ruszać, to też zmniejsza się po prostu zapotrzebowanie energetyczne naszego organizmu. Ten organizm się lepiej uczy wykorzystywać tą energię, więc jakby też zachodzą takie zmiany, żeby no do tego tycia no nie dochodziło. Wiadomo, że to gdzieś tam ma swoją granicę, ale na pewno nie jest to takie bardzo no, gdzieś tam nasilone. No jak widać u mnie <laughs> dwa razy się nic takiego nie stało, a naprawdę możecie mi wierzyć albo nie, ale no teraz na pewno żadnych ograniczeń w diecie nie robię, chociaż faktycznie muszę przyznać, że troszkę mam mniejszy apetyt niż jak wtedy, kiedy miałam wysoką aktywność fizyczną i właśnie to jest jedno z tych przystosowań, tylko tutaj też chciałam powiedzieć taki disclaimer, że ja tak naprawdę odżywiam się wartościowo, w sensie moja dieta, no wydaje mi się, że <laughs> jednak w większości jest dietą taką no fajną, bym powiedziała, tak, dobrze skomponowaną i tak dalej, więc jakby to może nie zadziałać wtedy, kiedy u Was głównym źródłem jedzenia czy energii są słodycze, fast foody i w sumie, nie wiem, nie dbacie o kompozycję posiłków, no bo wtedy ten organizm ma trochę rozstrojone te mechanizmy głodu i sytości, prawda? Więc jakby to też chciałabym tutaj gdzieś zaznaczyć. No i powiem Wam, że też miałam taki moment, że po prostu zajeżdżałam się tymi treningami, no bo miałam cały czas takie myśli, że właśnie, że tylko trzeba dużo ćwiczyć, żeby być szczupłym i panicznie bałam się wręcz, że jak tylko przestanę ćwiczyć, no to gdzieś tam ta masa ciała będzie rosła. No ale oczywiście, tak jak mówiłam wcześniej, to się nie wydarzyło, <laughs> więc no, trochę mnie to uspokajało, ale trochę też wtedy mówię, jak miałam te problemy z biodrem, ale też jakby to powiedzieć, jakby musiałam to kontrolować, wiecie o co chodzi. W ogóle tutaj kontekst kontroli i bycie takim bardzo w tej kontroli też było jakby bardzo dużym elementem w mojej terapii. W sumie teraz też, bo <laughs> teraz jestem w kolejnej terapii ze względu na zaburzenia zasypiania, więc teraz też gdzieś tam się ten element kontroli cały czas pojawia.
Tylko że no wtedy to było naprawdę, no przesadzałam, przesadzałam i to wszystko przez to przekonanie właśnie, że żeby być szczupłym, no to trzeba dużo ćwiczyć. A tak naprawdę wydaje mi się, że żeby być szczupłym, no to <laughs> po prostu trzeba zadbać o to, żeby ta dieta była no wartościowa, żeby dobrze to komponować, no po prostu takie podstawy spełnić, jeżeli chodzi o dobre jedzonko. No i oczywiście ruch też jest ważny, tak? No bo też ja widzę takie sytuacje na przykład, że dopóki nie ma tego ruchu w ciągu dnia, no to nie wiem, ciężej jest schudnąć albo ten samopoczucie też nie jest tak, jak powinno być, ale na pewno nie trzeba się zarzynać i na pewno nie trzeba wszystkiego poświęcić dla tej aktywności fizycznej, bo są po prostu może też ważniejsze rzeczy. Można sobie tak pomyśleć na ten temat. Dobra, i kolejne przekonanie, w sumie już trzecie, ostatnie, o którym chciałabym tutaj w tym odcinku powiedzieć, to jest to, że słodycze można jeść tylko okazyjnie. Ja takie miałam przekonanie, że słodycze są zarezerwowane tylko i wyłącznie na jakieś takie specjalne okazje i mimo tego, że nawet wiecie, no nie odchudzałam się, tak, to w tygodniu absolutnie ich nie włączałam, w sensie no zabraniałam sobie po prostu jedzenia tych słodyczy, żeby później oczywiście na weekend zeżreć, przepraszam za brzydkie słowo, ale myślę, że inaczej się tego nie da powiedzieć, zeżreć góry ciastek, góry czekolady, jakieś nie wiadomo ile chipsów, paluszków i tak dalej. No po prostu hulaj dusza, piekła nie ma, jak to zwykle bywa. Czyli standardowo wpadam w pułapkę właśnie zakazów i tego, jak tak naprawdę zakazy działają, czyli zakazuję sobie czegoś, a później i tak ja przez to, że lubię te produkty, no to mój organizm stwierdził, że no dobra, no to teraz będziesz jadła. <laughs> No właśnie i tak to o to chodzi. Pojawia się w tym momencie taki opór i my nie chcemy już dalej być w tych zaburzeniach też, ale w tych swoich przekonaniach, bo lubimy te produkty przecież, więc będzie taki moment przełamania i u mnie właśnie to były weekendy. No i tak jak już mówiłam wcześniej, to był ten taki moment, kiedy czułam się po prostu gorzej, no bo w tygodniu jadłam mało, no bo przecież trzeba jeść mało, żeby być tam szczęśliwym, szczupłym i tak dalej. Dużo ćwiczyłam, no bo przecież tylko ćwiczenia, tylko żeby być szczupłym trzeba dużo ćwiczyć, trzeba się zarzynać. No i jeszcze dodatkowo sobie tutaj robiłam bardzo dużo ograniczenia dotyczących tego właśnie jedzenia słodyczy. I powiem Wam, że to było naprawdę silne przekonanie, w sensie wszystkie te trzy były silnymi przekonaniami, ale te to było takie naprawdę mocne, że ja byłam wręcz przekonana, tak, że jak będę jadła te słodycze, no to stanie się tam mi jakaś krzywda w tym tygodniu, a wcale tak się w tym tygodniu, no po prostu na co dzień stanie mi się krzywda, a okazywało się, że w sumie nie <laughs> i w sumie żyję dalej, bo teraz już mam taką sytuację ze słodyczami, że no faktycznie przez to znowu, że ta dieta jest jakoś taka, no mam wrażenie ogarnięta, no to ja nie mam takiej ochoty na słodycze w ciągu dnia. Ja po prostu jak jestem głodna, to jem kolejny posiłek pełnowartościowy i tak dalej. Ale no nie zakazuję sobie jakby tych słodyczy. No, czasem sobie zjem jakiegoś tam kinderka po obiedzie, czy jakiegoś tam batona gdzieś tam i to nie jest też tak, że nie, ja muszę tutaj czekać na weekend. Wiecie, o co chodzi, no nie? A wtedy tak było, że ja nie zjem tego teraz, tylko sobie zjem w weekend, nie wiem, u znajomych 4 tabliczki <laughs> czekolady. Nie no, przesadzam, to trochę będzie przejaskrawienie, ale no bardzo duże ilości tych słodyczy. No nie było w ogóle żadnego, że tak powiem, tutaj hamulca. No i powiem Wam, że chyba teraz, w sensie chyba, no ja jestem wręcz też przekonana o tym, że teraz w sumie tych słodyczy jem sumarycznie mniej, mimo tego, że sobie ich no nie zakazuję i no właśnie, można by było pomyśleć, że po prostu jem te słodycze w takich ilościach, w sensie tak jest, jakich chcę, tak? No bo na przykład jakby mi się dzisiaj zachciało zjeść czekoladę czy coś tam, no to pewnie bym chwyciła po tą czekoladę czy coś tam i byłabym zadowolona. No dzisiaj nagrywam w ogóle ten odcinek podcastu w piątek, więc w piątek pewnie gdzieś tam też coś zjem, może albo może nie, w sumie nie wiem jeszcze, ale chodzi mi o to, że no nie zakazuję sobie tego. Nie zakazuję sobie tego, a sumarycznie tych słodyczy pojawia się dużo mniej w diecie. I to wiem, też rozmawiałam o tym w podcaście z Moniką Michalak. To był chyba nie ten poprzedni, tylko jeszcze poprzedni, czyli 29. I tam właśnie Monika mówiła o tym, żeby sobie po prostu zaufać. I wiem, że to jest mega trudne sobie zaufać, ale no właśnie tak to zadziałało u mnie, że w momencie, kiedy ja <laughs> zaczęłam jeść więcej, zaczęłam słuchać swojego organizmu, przestałam się zarzynać, no to wszystko zaczęło się magicznie, chociaż no to nie magia, tylko fizjologia, zaczęło się gdzieś tam układać. I wiem, że to przekonanie właśnie dotyczące tego, że można jeść słodycze tylko okazyjnie, no było takie trudne dla mnie po prostu. No okej, tutaj jeszcze mam zapisane w sumie, żeby Wam powiedzieć, że wiadomo, że słodycze nie są najzdrowszą rzeczą na świecie, ale warto dążyć na pewno do tego, żeby one nie dominowały, prawda, w naszym życiu, w naszej diecie i nie podejmowały za nas decyzji, prawda? A jeżeli masz tak, że gdzieś tam masz wrażenie takiego przytłoczenia tymi słodyczami, że ty byś jadła je codziennie, że coś, że no, masz ochotę na te słodycze non-stop, no to to może gdzieś tam być taką czerwoną albo przynajmniej pomarańczową lampką, że z czymś innym jest problem, bo jedzenie słodyczy naprawdę z czegoś wynika, czy to na przykład ze stresu, czy to właśnie z tego, że nie dbasz o pełnowartościowość posiłków, czy to z innych takich, czy w ogóle te posiłki nie są odpowiednio duże też, czy na przykład może jesz za mało w ciągu dnia, bo jedzenie za mało to też, tu jeszcze dodam, że nie dotyczy tylko dziewczyn jakby szczupłych, ale też może dotyczyć osób na przykład z nadwagą czy z otyłością, bo jeżeli jesz za mało na co dzień, no to tak jak mówiłam, gdzieś tam te kalorie skądś będą musiały zostać pozyskiwane, no i właśnie najczęściej kończy się to jakimiś takimi kompulsjami i może wychodzić tak, że po prostu nie wiem, od poniedziałku do czwartku jesz super, w sensie super, nie super, bo za mało, a gdzieś tam piątek, sobota, niedziela nadrabiasz na grillach, imprezach, nie wiem, alkoholem i słodyczami i w efekcie jesz po prostu ponad to, co twój organizm jest w stanie wykorzystać. I w ogóle wszystkie te takie zawiłości dotyczących kalorii i naszego wpływu tych kalorii na nasze zdrowie też zawarłam w moim e-booku Kobieto pokochaj kalorie, więc gdzieś tam oczywiście w opisie też wstawię do niego link, jeżeli chciałabyś zobaczyć, o co chodzi w tym e-booku, to jak najbardziej zapraszam i tam właśnie też dużo przykładów takich z życia wziętych, kiedy, no, w jaki sposób nie robić rzeczy związanych z kaloriami. O, może w ten sposób, chociaż nie jest to też poradnik odchudzania, żeby było jasne. To bardziej pokazanie, jak się z tymi kaloriami obchodzić i co można, no, dlaczego nie warto tak jeść tych kalorii za mało, ale też oczywiście za dużo, bo tu poruszałam dwie strony medalu w tym e-booku. No dobra, i powiem Wam, że to już chyba byłoby trzy takie największe moje przekonania, właściwie takie cegły, nad którymi no, kiedyś gdzieś tam pracowałam i które były dla mnie naprawdę krzywdzące, bo kończyło się to, w sumie te wszystkie trzy przekonania gdzieś tam występowały obok siebie, był taki na pewno moment. I no wtedy było źle ze mną. <laughs> Wiem, że było źle, chociaż powiem Wam, to też jest ciekawe, bo jak patrzę na zdjęcia z tamtego okresu, to absolutnie tego nie widać, że było źle. No, ale było. <laughs> Nie było zbyt przyjemnie. Więc myślę, że każdy ma jakieś takie przekonania na temat może jedzenia czy stylu życia. Więc może zróbmy taki test, żebyś się zastanowiła, No właśnie, jak to jest u Ciebie? Jakie Ty masz przekonania związane z właśnie jedzeniem czy stylem życia? Chciałabym, żeby to troszkę w Tobie popracowało, żeby to nie był taki odcinek, że tylko sobie przesłucham i tyle, ale gdzieś tam faktycznie, żeby się zagłębić w te swoje myśli, w co tak naprawdę wierzysz i czy to Ci nie przeszkadza, tak? Bo jeżeli to będą jakieś takie wspierające przekonania, że czujesz się z tym okej, czujesz się z tym dobrze, one sprawiają, że masz dobry nastrój, że dążysz do swoich celów, tak? Że nie przytłaczają Cię tak negatywnie, no to jakby spoko, tak? Ale jeżeli czujesz się tym taka stłamszona, że coś przez te przekonania tracisz, że one są trudne w pewnym stopniu, no to myślę, że gdzieś tam warto przynajmniej mieć świadomość, że te przekonania się pojawiają i ewentualnie pracować sobie z tymi przekonaniami, no bo są też oczywiście metody, jak to można sobie przepracować, ale ja tutaj, jak jeszcze raz powtórzę, terapeutą nie jestem, więc też nie będę w takie tematy za bardzo tutaj wchodzić, aczkolwiek wiem, że przekonania naprawdę są w stanie bardzo mocno <laughs> wpłynąć na nasze życie po prostu. I chyba jednak najczęściej takie przekonania, które słyszę u dziewczyn, z którymi współpracuję, zwłaszcza u dziewczyn z insulinoopornością, no to na przykład mogą się wydawać takie małe. Na przykład właśnie, czy nie mogę jeść słodyczy, prawda? To jest też takie przekonanie. W insulinooporności nie mogę jeść słodyczy. Albo w insulinooporności nie mogę jeść ziemniaków, no nie? Albo tylko osoby szczupłe mogą być szczęśliwe. I to są wszystko takie przekonania, które gdzieś tam mogą cię, no tak na co dzień nawet na ciebie wpływać, prawda? I jakby powodować ten taki opór w głowie. Więc zostawiam cię z tym myślą, żebyś sobie tutaj przepracowała, bo no myślę, że warto gdzieś tam się na tym zatrzymać. O, czekajcie, wiesz co, jeszcze mi się nasuwa jedna rzecz, teraz mi tak przyszło do głowy, że teraz trochę mam takie przekonanie, też ze względu na to właśnie, jakie fajne efekty u mnie mają dziewczyny na współpracach indywidualnych, że czasem myślę, że naprawdę wszystko da się zrobić za pomocą diety i stylu życia, a to jest przecież nieprawda. I myślę, że to jest takie przekonanie, które gdzieś tam teraz mi siedzi w głowie i muszę też sama zwracać uwagę na te myśli. No, więc chyba to jeszcze chciałam tutaj tak dodać, bo wpadło mi do głowy, że przecież mam jakieś takie jeszcze przekonanie, które gdzieś tam mi siedzi, ale no ogólnie takich niesprzyjających typowo przekonań, typu, nie wiem, nie możesz jeść tłuszczu, bo będziesz gruba, to nie mam. To myślę, że nie mam takich rzeczy, już to wszystko zostało za mną. No dobra, dziewczyny, no to słuchajcie, przypominam Wam jeszcze cały czas o kursie Wyjdź z insulinooporności. Jeżeli macie insulinooporność, to tam wszystkie informacje dotyczące tego, jak to zrobić, żeby wprowadzić insulinooporność w remisję, jak to zrobić, żeby poczuć się lepiej i tak dalej, to tam wszystko w kursie znajdziecie. Też oczywiście, jeżeli macie insulinooporność z innych powodów, jakichś, nie wiem, zaburzeń hormonalnych czy PCOS, jak najbardziej ten kurs też się Wam przyda. Też macie jadłospisy, które są nastawione na stabilny cukier, przynajmniej teraz, kiedy nagrywam ten podcast, aczkolwiek pewnie zawsze jakieś tam jadłospisy fajne u mnie będą. No i też przypominam, że macie do pobrania jadłospis za darmo, przykład 5-dniowy, który jest dostępny właśnie na mojej stronie internetowej. No i wszystkie linki zostawię też w opisie tego odcinka, tak jak zwykle, żebyście mogły sobie ewentualnie przejść do tych rzeczy. No i tyle. Kończę ten odcinek, także bardzo dziękuję za wytrwanie do końca i pamiętaj, żeby też dać mi znać o Twoich przekonaniach, to co mówiłam na początku. Także trzymaj się cieplutko i pa pa!